Dzień dobry, konferencja prasowa po meczu Polonia Wicher Dobra. Rozpoczynamy oczywiście od zespołu gości. Pan trener Andrzej Szymanowski. Panie trenerze, no chyba zbyt dobrych wrażeń dzisiaj z Leszna nie wywozicie.
Zdecydowanie nie, niestety przegraliśmy 8-1, najwyższa porażka nasza w lidze. Nie wiem, czy to ta daleka odległość, że nie dojechaliśmy na mecz, czy no, graliśmy bez dwóch podstawowych stoperów, widać to było na boisku. Ciężko już wygrać mecz jak na 8 bramek. Nie wiem, czy się trener ze mną zgodzi, z 5 to sobie strzeliliśmy sami, oczywiście po naszych ewidentnych błędach. Na początku otwarta gra, bramkarz wbija sobie bramkę sam na 1-0. No, <laughs> nic dodać, nic ująć, niestety. Zdarzyło się.
Dziękuję bardzo. Tomasz Janicki, zawodnik Wicher Dobra. Jak ty oceniasz to spotkanie z punktu widzenia boiska?
Przede wszystkim stwierdzam, że poza boiskiem nie było tak. Drużyna, która dzisiaj prezentowaliśmy jako zespół, to praktycznie nie pokazała tego, jakie były nastawienia. Jak określał nam trening, różne wskazówki, które nam przekazywał przed meczem. Wyszliśmy z nastawieniem, że będziemy potrafili je zrealizować, jednak dzisiejszy dzień, nie, no po prostu jak stwierdził, drużyna nie dojechała do sytuacji, jaka dzisiaj nastąpiła.
Dzięki bardzo gospodarze, trener pan Waldemar Jędrusiak. Było potrzebne takie zwycięstwo zespołowi na pewno, tym bardziej, że przed zespołem jednak no, dwa ciężkie teraz pojedynki z zespołami z czuba tabeli.
No, nie patrzyliśmy do przodu, bo rozmawialiśmy tutaj przez cały tydzień po serii porażek, grze na wyjazdach. No, nie mogliśmy się doczekać, aż zagramy tutaj. Graliśmy ponad miesiąc temu na własnym boisku. Różne sytuacje wpłynęły na to, że tak było. No i chcieliśmy wygrać, nieważne jak, w jakim stylu, nieważne ile, ale chcieliśmy dzisiaj wygrać, żeby się jakoś tak psychicznie odbudować, bo myślę, że to bardziej to w głowie się działo. W Ostrzeszowie tydzień temu prowadzimy 1-0, mamy na 2-0, mamy na 3-0, kontrolujemy grę, a nagle w drugiej połowie coś się zacina, jeden błąd, drugi błąd i te błędy się nasilają, nie ma pewności siebie i przegrywamy dosyć znacznie. Obawiałem się bardzo dzisiejszego meczu, wiedziałem, że rywal przyjdzie, ma dobrą obronę.
Wiedziałem, że gdzieś tam za kartki 1-1 ze środkowych obrońców będzie pauzował, ale nastawienie moje było takie, żeby no, wygrać. Już nie kalkulowaliśmy. Trochę pozmieniałem szyki w zespole. Z przodu zawodników trochę dałem do boku Mateusza Pijanowskiego. Myślę, że zagrał dzisiaj dobrze. Kacpra Robaczyńskiego juniora do przodu też tam dosyć dobrze wypadł. No wygraliśmy 8-1, ale dla mnie wynik nie jest ważny. Ważne, że jest zwycięstwo i jakoś tak trochę to ciśnienie z nas zeszło. No i trzeba się przygotować do meczu chyba z liderem jeszcze. No, nie wiem, czy Skalmierzyce wygrały, ale na pewno będzie ciężki mecz, dosyć dobra drużyna fizyczna. No i musimy temu podołać.
Dziękuję. Łukasz Bugzel, zawodnik gospodarzy. Sporo dzisiaj bramek, w tym jedna twoja z rzutu karnego. Noga ci nie zadrżała przy tym rzucie karnym?
Nie, myślę, że tam było już tyle, że nerwów nie było, dlatego dosyć pewnie mi się udało to strzelić. Dobrze, że udało nam się wygrać też w takim dosyć dużym wymiarze. Myślę, że to będzie dobry bodziec na te następne mecze i już w tej rundzie nie przegramy żadnego i będzie coraz lepiej.
Dobrej postawy, szczególnie w tych meczach teraz najbliższych, bo oczywiście trudne spotkania teraz dwa. Za tydzień <clears throat> lider, natomiast za 2 tygodnie tutaj przyjeżdża zespół Ostrowa i myślę, też będzie ciekawe spotkanie, na które możemy dzisiaj z pewnością kibiców zaprosić.
No tak, myślę, że chcemy do końca rundy dograć. Zobaczymy, co jeszcze z tym meczem z Racotem, mecz awansem. Wiadomo, będzie uzależnione od pogody. No ale tak, zapraszam wszystkich za 2 tygodnie tutaj jest. Za dwa, w piątek? W piątek gramy, w piątek.
Tak, w piątek, niedzielę jeszcze.
Święto jest z Centrą kończymy rundę jesienną i może z awansem za 2 dni z Racotem. Chcemy się dobrze pokazać, chcemy powalczyć i jakoś tą końcówkę zagrać, żeby tych punktów jeszcze uzbierać, a ścisk w czołówce jest, także 2 mecze wygrane i powoduje się, że tam o 3-4 miejsca się wskakuje wyżej tabeli. Myślę, że to, co złe, jest za nami, tak jak tu mój zawodnik Łukasz Bugzel powiedział, może być tylko lepiej.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dzięki.